Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z niesamowitego miejsca. Jest to Temple Wood, czyli las świątynny. Gaj dębowy, a w nim święte kręgi sprzed 5000 lat. Sama nazwa miejsca, jak i te dęby pochodzą z XIX wieku, czyli jest to taka, no, jest to nawiązanie do czasów pogańskich, kiedy właśnie były w czasach druidów święte gaje dębowe, natomiast sam krąg jest oryginalny. Natomiast bardzo mnie cieszy to połączenie właśnie świętego gaju i kręgu kamiennego, czyli dwie takie formy świętych rzeczy z czasów pogańskich. No bardzo rzadko spotykana rzecz, pięknie utrzymany, niesamowite. Ja też u siebie sadzę różne gatunki dębów i kiedyś też chciałbym, żeby powstał taki gaj dębowy. Co prawda nie mam kręgów kamiennych, natomiast dębów już zebrałem ponad 20 gatunków, no i mają dopiero 20 lat, ale za 100 lat na pewno też będą wyglądać podobnie jak tutaj. Pozdrowienia ze Szkocji.